Tadam, tadam, tadam. Ostatni luk na płytki, bo Paweł zakleja. Zobaczcie, jak wygląda nasza duża łazienka. Zaczynamy montowanie szafek w kuchni. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
Ja
No widzę, tu jestem w kuchni.
nie wiem, gdzie się szukać.
W kuchni. Ale pięknie się robi.
No i tak sobie tutaj żyjemy.
No ładnie już sobie żyjecie.
A ty tu nie widziałeś parę rzeczy?
No nie.
No, ładnych parę rzeczy.
Ile tam sprzętu. A czego nie widziałam?
Na przykład w łazience. Nie widziałeś tego?
Czego nie widziałam? No, no nie. Wow. Wow. No i widzisz, bardzo ładnie to wygląda, co?
Wiesz, to można ustawić w, w, w czego.
I, i tu już jest odpływ?
Bo to to można, nie? To, ale jak napis będziemy chcieli, to wiesz, możemy, ja to zrobię.
Tak. A, że chodzi o to, że to przystawić, tak?
Zależy jak ta wanna będzie stała, no.
Mhm. No pięknie.
No tego nie widziałaś.
O, tego nie widziałam też, no. No i zobacz, fajowo. I to pasuje do tego.
Mhm, pasuje.
To pasuje.
Pasuje, no. Nie widziałaś tego silikonów.
No nie, widziałam, czarne były, tak. Ale ładnie. W ogóle nie widać tego.
No. No tutaj, tutaj jak tutaj, ale w tym, w łazience jak się zlały, w ogóle nie widać.
O, to właśnie o to mi chodziło. To były takie dziury. I zastanawiałam się, jak to będzie. A ten kolor?
Tu jest tak nieładnie.
A ten kolor? No właśnie.
No, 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 albo się tym
A jak to trzeba...
po, po, pobawię, no bo ty wiesz, tak wziąłbym mniejszą,
No.
mniejszą szczelinę, żeby bardziej się zgry, zgrywały, to bardzo są narażone na utrącenia.
Tak?
W ogóle klej wysycha i może pęknąć samo.
Aha, no bo tutaj taki... A to, a to jest inny kolor.
No i to, i to płytka, to wychodzi płytka po prostu.
A to jest inny kolor.
To wychodzi płytka.
A, rozumiem.
To jest płytka obcięcia.
A nie można silikonem delikatnie tutaj?
No, no, to, no ale to znowu tu wyjdzie, no nie wiem, albo się z tym pobawić, no, no niby wszystko można, ale nie ma takiego, że tak się robi, żeby to...
No rozumiem.
Trzeba kombinować.
Mmm, ładnie. Tu to i stąd będzie szedł drążek, tak? To drążek tu, po środku chyba, nie?
Mhm.
Zobaczymy. Mm, fajowo. I to się wyciska.
Mhm.
A no tak, bo to nie będzie montowane, nic tak patrzę, że... Mhm. Czaję bazę. Fajowo. Sobie możesz zrobić ala deszczownicę nawet tutaj taką. Jak wysoko. Fajnie, zobaczcie, jest toaleta, proszę.
Pierwsza ja wypróbowałam po zamontowaniu.
Nie!
A, bo trochę.
Nie wolno przyciskać.
To tylko tak. I go trzeba się nauczyć i ona tak opada.
No.
Ojejku, jak powoli.
No później to już coraz szybciej pewnie.
Mhm, wyrobi się. Bar- bardzo wygodny kibelek.
Nie, chodzi mi, że już chyba, że, że wiesz, że już jest większe ramię chyba.
Aha, bardzo wygodny kibelek.
Z początku, no i...
Catalano Green polecam Wam, wypróbowałam, posiedziałam. I to też smak. Super.
Wiesz jak to jest?
I to znaczy, że nie wolno tu wiercić.
Wiesz jak to jest? Wyjdziesz pierdnąć, albo sików, ty przychodzisz już dziura wywiercona.
Mm, dobrze, dobrze. Pięknie wyglądają. Woda leci, jak się włączy, no nie?
Mm.
To lepiej nie włączyć. Super. Kupione bez dotykania, bez patrzenia. No.
Bez macanki?
Bez mazanki, tak. Tak po prostu. Ładnie wyglądają, okej.
O, brakuje halogenu, tak? Czy nie? Nie, nie.
Nie, są. Tu już są... O, to już się świeci, to tego też nie widziałam.
Nie, no ale się nie świeci, bo tu nie ma.
A, bo nie można. A nie ma tych kabli w środku. Tu już zamontowane, zamontowane, zamontowane i zamontowane. Już wszystko.
Mhm.
Wow. Super. Czyli to jest ten transformator do LEDów, tak?
Tak.
Tak się nazywa. Tutaj też nie można. Xy, nie można wiercić. A jak szafkę przymontujemy, jak nie można wiercić?
No tu.
A, tu dalej już można.
Mm.
Mhm, rozumiem. Tu już jest zamontowane na prysznic. To jest taki panel będzie. Ma Aga taki sam. Powiem Wam, że super. I deszczownica będzie taka.
Zobacz, my nawet nie musimy się zastanawiać, jak to będzie działało, bo wiemy.
No, wiemy, używamy oagi.
Ładnie.
No i super, dlatego tu zmieniliśmy sobie na... Tu mamy taki, bo wiemy jaki ma Aga, a w tamtej łazience zrobiliśmy sobie inaczej. To chciał bardzo deszczownicę, no to proszę bardzo, tedam, tedam, to działa łazienka. Zawsze, zawsze się mówi, że jest łazienka dzieci i dorosłych.
To będzie moja?
A tutaj jest łazienka dziewczyn i chłopaków. I chłopaka. No.
Czasami kogoś puszczę.
No fajnie. I ten odpływ też super.
Ale nie za często.
Super, to ten odpływ tutaj dużo lepiej wygląda, no bo po prostu kwestia przyzwyczajenia chyba też, wiesz? Jakoś tak lepiej się komponuje z szarym kolorem. No i płytka. Najlepsza ta płytka jest, uważam. No i jeszcze toaleta. Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale D L M. Dziś ważny dzień, bardzo ważny dla Mijeczki, bo dzisiaj Mijeczka jest zapisana na przekuwanie uszu. O przekuwaniu uszu mówi mi już od jakichś dwóch lat.
Ja chciałam, żeby ona była taka pewna, pewna, że chce mieć przebite uszy. No i tak na początku było, że chce i zapominała o tym, ale ostatnio, słuchajcie, cały czas, non stop i przykleja sobie nawet takie naklejki. Kupiłam dziewczynkom takie do wyklejania kwadraciki i całą planszę muszą wykleić w różnych kolorach, takich brokatowych, pięknych. Brązowe, dwa zielone, dwa różowe i tak chodzi. Mówi, że ona też ma kolczyki i każdemu chodzi, pokazuje się w kolczykach. No i nadszedł wreszcie ten dzień, że ją zapisałam, także dzisiaj będzie miała, miejmy nadzieję, że nie ucieknie, kolczyki. Również dzisiaj muszę iść do przychodni. Tutaj mam książeczki ze szczepieniami dziewczynek z Irlandii. No i wreszcie muszę zrobić im szczepienia. Muszę w ogóle zamówić szczepionkę, bo ta, co jest dostępna, taka jest taka właśnie. Dajcie znać, bo tutaj jest Odra, Świnka, Różyczka i Lili i Mija. Lili miała mieć w Irlandii już w zeszłym roku, jak była w szkole, ale akurat jechaliśmy chyba na Fuerte i szczepienia no nie było. Później umówiłam się na kolejne szczepienie, ale tam, to słuchajcie, to nie jest tydzień, dwa, trzy, tylko chyba trzy czy cztery miesiące trzeba było czekać na kolejne szczepienie, więc przepadło nam to szczepienie w Irlandii. No i tutaj zrobię im to samo szczepienie i Mija już teraz, jak skończyła pięć lat, powinna mieć szczepienie i Lili. No i ja szczepię dziewczynki, więc dajcie znać, jaką szczepionką wy szczepicie. Ja chcę zamówić, chociaż powiem wam, że z zamawianiem tych szczepionek Odra, Świnka, Różyczka też jest no, nie tak łatwo, że nie są, nie są dostępne. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale rozmawiałam wstępnie z panią od szczepień, mówi, że też by zamawiała. Już nie przeciągam, jadę po dziewczyny, jedziemy na budowę, później przyjadą też chłopaki, także może chłopaki z nami nawet pójdą e, zobaczyć, jak Mijeczka będzie miała robione kolczyki. No i e, piękna pogoda jeszcze jest, fajnie, jeszcze ciepło, miło, więc korzystamy. No i później, nie wiem, może plac zabaw, coś takiego. Zawsze mówię Wam, co będziemy robić, a wiecie, e, wszystko może się zmienić, ale na budowę na pewno dziewczyny zabieram, no i Wam również pokażę, e, jak tam u nas teraz jest. Hejka, hejka, Miśka odebrana.
Tak, i dziś idę na przebicie uszu.
Prawda, już mówiła.
Aj, ale jeszcze nie mam kolczyków.
No nie, tam sobie wybierzesz kolczyki, które będziesz chciała, wiesz?
I będą moje?
No, twoje już na zawsze, na zawsze, jejku.
I nie będę się dzielić z nimi.
No nie musisz! Chociaż fajnie, jak będziecie się wymieniać kolczykami.
Nie, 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 nie.
A jak ona będzie miała fajne, będą ci się podobały? Bo ona ma takie kolczyki, tylko ja nie wiem, gdzieś w jakimś pudle schowane, takie ładne biedroneczki złote chyba miała, czy jakieś kwiatuszki. Fajne, Mija. Dobra, ja otworzę drzwi, bo tu gorąco.
Ja chcę babci jakiejś. Bo babcia ma fajne.
Powiedz mi, Juśka, jak było w przedszkolu, w twojej szkole dzisiaj, bo ty do zerówki chodzisz już. Mijeczka właśnie poszła.
Do przedszkolnej żydówki.
Tak.
Prawie jak w przedszkolu, tylko że trochę starsze dzieci.
Tak, Mijeczka poszła e, rok wyżej, bo było miejsce, więc e, idzie do zerówki. Zobaczymy, czy pójdzie do pierwszej klasy wcześniej, tak jak Lili, czy nie.
Au, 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 au.
Zobaczymy, będziemy... A, wow! Chodź, to opowiadaj, jak było dzisiaj?
Fajowo!
Co się bawiłaś?
Pająk patrzy.
No pająk patrzy, bawiłaś się?
Fajnie było?
Mhm.
A co jadłaś, powiedz dzisiaj?
Zupę.
Jaką zupę?
Mm, pomidorową.
Wow. A na drugie danie?
Ziemniaki, ogórek i mięsko.
Smakowało?
Tak, ale nie to z kością.
Aha.
Nie, kasza. Nie, nie, nie. A, tak, mięso, mięso.
No ale kasza czy ziemniaki? Ptaszyn.
Przecież wczoraj była kasza.
A, to ziemniaki dzisiaj. Ojejku, to ja też zrobiłam ziemniaki, zrobiłam mięsko, bo oczywiście Mija wczoraj na przykład zjadła zupę, zjadła drugie danie, całe wszystko to, co je u siebie i w domu później też jadła.
I dziś się wcale nie ubrudziłam.
No nie, pięknie. I znowu jadła zupę wczoraj w domu i też drugie danie. Śniadanie je w domu, śniadanie później je u siebie w przedszkolu, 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 szkole.
Kol- kolacja, podwieczorek, pani rozdaje owoce.
Ko- Owoce?
Tak, i dziś była wiroglonka i...
No. A pijesz wodę?
tak.
No i co jeszcze było?
Dziś byłam chyba najwięcej.
Piłaś najwięcej? Dobrze, moje pijaczki, ja tam ci wzięłam wodę. O, tu jest, zobacz.
Pić chcę.
Całą buteleczkę. No to proszę, pij, bo jest ciepło. A jeszcze powiedz, ptaszynka, ty moja kochana, bo miałam się ciebie zapytać, co na śniadanie było?
A było na śniadanie kanapeczki
Jakie? Z czym?
z wędliną i z masłem.
Aha. A wczoraj mówi, że miała kanapkę z masłem i kakao. Takie śniadanie, dlatego my zawsze jemy na tygodniu owsiankę, no bo wiecie, wartościowe jest, tak?
I, i dziś były dwa, dwa razy kakao.
Dwa kakao? Nie za dobrze z tym kakałem, a kafeiny nie ma?
Mhm. Mm-mm.
Hmm.
To będzie imprezka.
Dobra, W Radio S K.
Będą owoce, będą słodycze.
Nie będzie.
Będą.
Idziemy po Lili, chodź, bo już dojechałyśmy.
Nie musisz nawet zadzwonić do, do pani. Ja będę jadła najwięcej tych em, owocy. A prawie nic to nie będę jadć słodyczy.
A co ty masz na szyi, Mija? Pokaż. Ulala. Czy ktoś to zauważył w twoim przedszkolo szkole?
Oskar? Lena? Em, Lili tam była.
Właśnie tak się patrzyłam, czy jest. Chodź, idziemy po nią, zobaczymy, jak u niej była w szkole.
Nie.
Jedziemy na budowę na chwilę. Pokażę wam, co jest zrobione. Jest i Lileczka odebrana. Jak była Lileczka?
Fajnie.
Podobała ci się w szkole?
Tak.
Super, zadowolona jesteś? Dobra, no to teraz jedziemy na budowę i do domu jeść obiad.
Szybciej, no szybciej.
No szybciej, no szybciej.
No przestań.
Że była trochę duża praca domowa.
Dużo do zrobienia. A odrabiałaś teraz, czy nie?
Nie, bo byliśmy cały czas na dworzu.
Aha, no dobra, no to odrobimy. I chyba Oskarek dzisiaj z nami pójdzie.
Gdzie?
No przyjdzie uszu.
Nie,
A Oski nie będzie się bał? Wiesz, o co chodzi?
nie, chyba nie. Jedziemy szybko do tatunia. Dojechaliśmy na naszą budowę.
Sypciej, sypciej, poczekajcie, tata nas będzie prowadził. Dawno was tu nie było, co? O, wow.
Byłyśmy.
Nie no. Nie no, no w sumie byłyście, nie byłyście. <laughs> Połóż sobie butelkę tutaj.
Ostatni raz byliśmy u tych panów.
A były czy nie były?
No, trochę temu były, ale było, ale chłod, fajnie chłodno. Chodź, prowadź, prowadź.
To ja mam towar tutaj jeszcze.
A, farba jest?
Ja żyję sobie na razie w garażu.
Tatuś żyje sobie w garażu.
Jaki porządek tutaj jest.
Mm.
No.
O, tak.
Mm.
Patrz.
To tatuś taki ładny porządek robi.
Co?
O, tatuś. Jakie to są ślady na twoich butów?
Takie wielkie niedźwiedzie ślady.
Hmm. Co to?
Niedźwiedzie ślady.
To jest stolika. To?
No zabezpieczenie, kochanie.
No to też się zmienia.
Wow!
Wow, dziewczyny, czy wy to widzicie?
A tu będą mama takie teraz mają chłopaki. Widzę, nic nie ma.
No, to jest taka kuchnia jak u chłopaków. Zobaczcie, też tu jest lodówka.
Pokaż, a tu, a tu będzie wyskakiwał lód?
Tutaj. No, będzie wyskakiwał lód.
Chłopaki też tak mają. Więc nie musimy kupować nowego lodu. A mogę otworzyć?
Nie, tutaj się otwiera z tej strony, wiesz, o tak. Tylko będzie tu jeszcze rączka, ale na razie można otworzyć sobie tak, zobaczyć, o.
A jest na, na zimno?
Jeszcze nie.
Zamknijcie mnie.
Nie, nie zamkniemy cię. No śmierdzi, śmierdzi. Dawaj, dawaj, bo to wszystko nowe, trzeba to dokładnie umyć. Ale fajnie się otwiera, nie? Tu próbowałeś otworzyć do końca?
Zamykaj to, bo śmierdzi.
Próbowałem, jak będzie rączka, będzie tak średnio.
A, o, jest to.
Co to za rączka?
Jak komuś się wymsknie z ręki, to, to wali w narożnik.
Ojejku, Todziu.
Co jejku, Todziu?
A nie powinno być tutaj, że się otwiera tak, nie? Tak, a nie, w sumie.
Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Mama, a tu, a tu będzie jeść moje słodycze?
Hmm.
Nie wiesz mi jak...
Nie będzie słodyczy w domu.
Będą.
Zobaczcie, o. No jak się otwiera, to spoko, nie?
No jest puste, to może być.
Spoko.
Mhm.
Chyba że jak pójdzie jakiś ciężar.
Ja już idę.
Gdzie idziesz?
Ja, ja idę do mojego pokoju.
Ale wiesz co? Wiesz co, Todziu?
Idziesz do swojego pokoju?
Się coś zmieni.
Dużo niżej to jest niż ładni.
Zawsze się coś zmieni.
Nie wiem.
Zobacz.
Nie czuję tego.
Nie? Ja czuję.
Właśnie, bo u Agi ja tego nie otwieram. Tylko coś zobaczyć na mojej łazience.
Lili, chodź zobaczyć na łazience, ale fajowo.